Siema i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie budować. I mam innego skinka, no to wiem, bo ten serwer ma tak, taki sklep, że różne skinki są, kiedy się dołączy. <clears throat> A my dzisiaj będziemy sobie budować różne budowle. Otóż jak może... A! A! Otóż jak możecie sobie zauważyć, tutaj mam mech ratings i mam tego trzydzieści sześć, a mech to jest najgorszy, najgorszy typ głosowania, więc postaramy się. O, czok- czekoladę sobie zrobimy. <coughs> Ciekawe, co nam wylosuje. I jestem trochę chory. Jest! Czekoladę! Mam bardzo fajny pomysł na czekoladę. Może tutaj zaczniemy. Czoko, czekoladę. Dobra. Kurde, jeszcze nie. Nie, myślę, że tu już starczy. Dobra, zaczynamy budowę. Chory jestem, więc... Ale się lepiej czuję. Lepiej niż wczoraj, dzisiaj. Znaczy wczoraj, <laughs> przedwczoraj, w niedzielę, w sobotę w, i w inne dni. Nie to, nie to chciałem zabrać. Jak widzicie, mamy cztery minuty, aby to wybudować. Ja na pewno dostanę najgorsze głosowanie ze wszystkich innych. Ja zrobię taką leżącą czekoladę. Bo ludzie na tym serwie nie lubią moich budowli. Moich dobrych, wspaniałych budowli. Które wcale nie są wspaniałe. <clears throat> Tylko ja je tak nazywam. I to tyle, co mogłem powiedzieć o swoich wspaniałych budowlach. Jak tam w ogóle u was? Jak się czujecie lub cokolwiek możecie mi napisać w komentarzu. Ojejku.
To będzie takie otworzone. Nie no, to wygląda, jak to miałoby ręce. To może to usuniemy z pola widzenia, bo... Jezus! O, podłogi nie wolno niszczyć, bo to jest złe. Ku... Tak, wiem. Hmm. Myślicie, że czegoś tutaj brakuje? Moje czekoladki. Kurczę, polecam wam coś takiego w ogóle kiedyś wybudować. Ja to w, w dwie minuty wybudowałem. Znaczy w trzy minuty. W trzy minuty to wybudowałem. Na pewno dostanę najgorszą ocenę, albo najdobrą. To sobie wywalimy. I zrobimy jakąś fajną podłogę. Hmm, trawy nie. Coś, co się kojarzy ze... O! To może być to. O, o. Kurde. Jest lepiej. Kurde, cały czas coś mi się dzieje. W ogóle nie wiem, czy ja jestem dziewczyną, czy... Czy jestem jakąś dziewczyną, czy jakimś chłopem, nie wiem. O! Tam kogoś widzę. Najbrzydziej to zrobiłem ze wszystkich in innych ludzi. Jak widzicie. Kurczę, spróbuję nie kaszlać i będę miał taki głos. Tak, tak. Kurde, nie można nawet tam wejść. Dobra, czekamy. Czekamy, czekatu, czekadu. I zobaczymy, jak inni to wybudowali. W ogóle tego się pozbędziemy. Dobra, mamy nasz brązowy beton z czerwonym betonem. Dzisiaj będziemy jeść beton. Polany czekoladą. Okej. Okej, ciekawe, jak inni to wybudowali.
O Jezus, ten dźwięk minecraftowy. Okej, zaratujemy. Tylko co to za kaczka? I czemu to są te głowy? I czemu ten dźwięk z Minecrafta się pojawił? O, teraz czas na moje. Ktoś ratinguje good, ktoś meh, meh, good, znaczy okej. Dobra, większość będzie meh. No jak zwykle. Jak to ja nie lubię. Nie lubię moich budowli. Goła czekolada i, i szachownica. Eee, good. <coughs> O jasna. Mój challenge. Kurde, co mi się z tym głosem dzieje? O, ktoś zjadł czekoladkę. Great. Great. Great, great, great. <laughs> No. W ogóle to jest inna wersja Minecrafta. Polecam wam. Fajne serwery tu są. Tutaj jest większa fizyka. Ale nie, w tej grze drzewa spadają. Nie, w sensie nie spadają. W tej grze drzewa nie spadają, tylko kiedy się je rozwali, to wtedy nie spadają. Tylko wiecie, więcej jest możliwości niż na Javie. Ale mało jest komend, więc to jest jeden taki minusik. Kurde, ja nie wiem. Cegła z drewnem. Meh. Nie wiem, nie podoba mi się. To mi się akurat nie podoba. Dobra, mam trzy mech, ok, dwa i good jeden. Zaś mech mam więcej. Cholera jasna. Kiedy w końcu ludzie zaczną doceniać moją pracę? Dobra, wiem, lagujesz mi komputer. Dobra, tu jest moje i mam trzydzieści dziewięć mech. Ok, i great. I love jeden. O. No i powiem wam, że <clears throat> mistrzem nie jestem. Dobra, zobaczymy, co tam mają dla nas twórcy. Blok. Ok, e, Octopus The End. The End. Dobra, ciekawe, co tam wybrali. O!
Ale super. Wybudujemy sobie pomarańczowego. Okej. Zrobimy takiego brzydala. Może mam pomysł. Dobra, tak, wiem, kurde. Okej. Ja nie umiem budować takich ładnych budowli, jak to wy potraficie. Czy tam ktokolwiek inny. Bo nie wiem, jak wy budujecie. I czy w ogóle macie Minecrafta. Ale zgaduję, że jakiegoś tam Minecrafta macie. Może podobnego, może podróbkę. Dobra, postaramy się zrobić takiego z trzema mackami. Dobra, nie, bo to brzydko wyjdzie. Ja nie wiem, jak się buduje ośmiornicę w tej grze, więc nie spodziewajcie się ze mnie dużo. Ej, wyszło mi A. Zrobimy teraz ma macki. W ogóle to wesołych świąt. Nawet całkiem, całkiem. Kurde, szybciej to buduj. Cholera. Róbmy jej takie słodkie oczka. Dwie minuty, nie jest źle.
Oż. To jest uśmiech. No i możecie mnie ocenić w komentarzu. Wiem, że brzydkie. Może zrobimy to tak, że ona wychodzi jeszcze z wody. <coughs> Ja, kurde. Mam straszny głos. To i brzydkie to nie jest. Mo, mo, mogę to wybudować. Ej, jeśli chcecie, abym zrobił jakiś świat z budowlami. O, z, będę taki pomysł, będę miał taki pomysł. Na społeczności zapytam się, czy chcecie mieć serwer. Yy, pod, po prostu społeczność, gdzie wysyłacie pomysły na własne budowle. Ja wybiorę te najłatwiejsze i najbardziej pomyślne i najbardziej ciekawe z tych wszystkich i dodam je do świata. No a potem z tego świata zrobimy miasto. <coughs> Co na taki plan? Piszcie na społeczności mojej przyszłej. Dobra, a my czekamy te dziesięć sekund. Na to, aż się... O nie! Jasnych. Jejku, wszyscy biorą do ręki czerwony blok. Przez wszystko przez tą dziurę, którą oczywiście musiałem, kurde, zrobić. Mech. Bo nawet nie wiem, czy to jest oktopus. Ciekawe, co on tu zrobił. Okej, damy. Jejku, co to za dźwięki w tym świecie? Czemu, czemu to są te dź- przerażające dźwięki z Minecrafta? Ja tego nie rozumiem normalnie. Co to jest?
Co to jest? To co za mac... Co to ja... Co to za skal... Skal... Skalmara zepsuli. Zabili Skalmara. O, naprawili Skalmara. Jest lepiej. Najgorsze było w tym to, że sobie rozwaliłem i zrobiłem dziurę. Eee, to jest kot! Kot z mackami w wodzie. Chyba. Dobra, damy gooda. Bo to wygląda jak kot. Przyznacie, nie? Jak taki minecraftowy kot. Dobra. O Jezus. Mniam, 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 mniam. Kocham to. Powiem wam, że to nawet ładne. Ładnie wyszło. Kogo to? I pytanie, co to jest? Damy okej. Żeby nie robić nikomu przykrości. A z czego to się wyłania? Tak, takie pytanko. <laughs> Jak to wygląda? Ale good damy. Mi się to nie za bardzo podoba, ale jest dobre. Dobra. Teraz takie trochę słabe. Good. Ja pamiętam, jak pierwszym wyzwaniem, w którym grałem w tej grze, to była wyspa. Wybudowałem wyspę i wszystkim się nie podobało. Bo to była taka mini wysepka. Dobra, miałem mech. Miałem sześć źle ocenionych. No co z tymi ludźmi jest nie tak? Powiedzcie mi. Tak, tak. Co im się nie podobała taka słodka ośmiorniczka? No gdyby nie ta dziura, no to to by się tak nie stało. Chyba. Nie wiem, ja, ja następnym razem zrobię jakiegoś potwora z piekieł i może wtedy im to się spodoba. Nie wiem, spróbuję. Nawet jeśli temat nie będzie taki. <laughs> Ech, czemu ja się z takich, z takich rzeczy śmieję? Dobra. Inspect Cloud School Bus. School Bus! Bo to jest najprostsze.
Let's go! Żółty i czarny. Dobra, robimy tu koło. Tego nie mogę przegrać. Dopiero to Schoolbus to jest szkoła, to jest piek, to jest potwór z piekieł, więc możemy uznać, że to jest potwór. W sensie to jest potwór. Kto by lubił szkołę? Jeśli któryś z was lubi szkołę, no to lepiej zobaczcie, co inni sądzą i sobie uświadomcie. Na, na, wpiszcie sobie w szkoła to zło, zobaczcie sobie tam ubeczki i się zastanówcie, czy w waszej szkole tak przypadkiem nie jest. Polecam w ogóle zobaczyć, na serio. Filmik opisuje od złej strony szkoły. Net. A ci, którzy nienawidzą szkoły, no to nie musicie oglądać, bo to jej bardziej znienawidzicie. Oczywiście nie mówię, że to jest coś złego, bo to jest coś dobrego. <laughs> Dobra. Robimy tutaj szkiełko. Szybę. Bierzemy szybę, budujemy. Dobra. Okej. Ojej, ojej. Ale myślę, że damy radę. Robimy magiczny autobus. Autobus. Ale wiem, że to brzydkie mi wyjdzie i ludziom się to nie spodoba. Bo komu by się ludziom chciała szkoła podobać? No nikomu, nie? No ale niektórym może się podobać, więc... Wiecie. Dobra. Górę, dach jest już zrobiony. Teraz pora zająć się szybą kolejną.
A! O Jezu, co się z tym szkłem stało? Oczywiście tutaj wejście robimy. Breakujemy bed. Tutaj. Oczywiście ten bus będzie miał tylko jedno wejście. I jeden rząd. W ogóle tutaj nie będzie siedzeń. Okej, dobra, teraz czas na jakieś schody. Damy na przykład takie. O Jezus, co mi się z ręką dzieje. Dobra. I teraz tak. Robimy tutaj jakiś dywanik. O nie, o nie, o nie, dywan. Dyw... Czar... Czerwony. Czerwony dywan. Dla tych naszych, żeby im się to spodobało. No i powiedzcie mi, czy to nie jest najbardziej brzydka budowla w całym Minecrafcie? Jezu, to nawet jak autobus nie wygląda. To wygląda jak... Jak... Wydłużony SpongeBob na kółkach. Z oknami. Dobra. I on to wybudował w pięć minut. Ładne, nie powiem. Grade damy. Bolow. No, to przesadzamy. Ale podłogi nie zrobił. Tutaj ktoś się już... Komuś tutaj już ładniej wyszło, więc damy love. <coughs> Nawet o siedzenia się postarał. Ładne, nie powiem. E, co się dzieje? Może, e, możecie mi powiedzieć, jak budować. Eee.
Dobra, powiedzmy, że damy good. Dobra, ee... O. Jakie to małe. Ja mam gorsze. Jezu, czemu to ma T N T pod sobą? Przebiegłe. Daję great, bo jest sprytne. Eee, widać, komuś tu koła odpadły. <laughs> Great. Bo jeszcze ma siedzenia. Fajnie by było podróżować czymś takim. To jest jakieś takie. O, nawet postarali się o stop znak. To daję great. Y. Fajnie by było czymś takim podróżować. Możemy nawet wybudować taki mechanizm i wejść w nieskończoną podróż. Co wy na to, żeby taki odcinek zrobić? Piszcie w komentarzach. Gdzie to ma koło? Gdzie to ma wyjście? Gdzie to ma wyjście? Tu jest wejście, jak widzę, ale zamknięte. Dobra, daj. Grek. Love. O, teraz moje najbrzydsze. To w ogóle siedzeń nie ma. Już ktoś chce dać rate. Kurde, ja się ze wstydu tutaj będę pastwił. Ja się tutaj będzie. It's a house. To jest dom na kółkach. Czyli kamper. Ktoś tu nie zdążył i koła duże. Damy OK. Za łapkę w górze. <laughs> Ładnie zrymowałem? Damy. Ech. Wiem, że zaś ten straszny dźwięk z Minecrafta. Dobra. Dałem cztery me... Jedno love! Jedno love! Let's go! Mamy jedno love! O, ktoś tu bałwanem widzę jest. Dobra. Miło było. O, o, co wy na to, abyśmy zagrali kiedyś w Murder Mystery tutaj? Fajnie by było. Dobra. E, ja się z wami żegnam, widzowie. Do następnego, cześć. Z kalmarem jestem.